W sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Słubicach odbyło się spotkanie samorządowców z marszałkiem województwa lubuskiego Sebastianem Ciemnoczołowskim.
Moje pierwsze spotkanie oficjalne w tym roku. Cieszę się bardzo, że jestem w Słubicach. To bardzo ważny powiat dla województwa lubuskiego, jeden z najbardziej prężnie rozwijających się, nie tylko z powodu Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ostatnio ogromne sukcesy tutaj strefy pana prezesa, ale ze względu też na e, takie naturalne talenty samorządowców z tego terenu, wójtów, burmistrzów, e, pana starosty, pani burmistrz, e, dlatego że ten teren wymaga takiej, e, takich umiejętności i takiej współpracy. Su-, po-, powiat słubicki zawsze się dobrze rozwijał gospodarczo, społecznie, e, jeżeli chodzi o współpracę między ludźmi, między gminami. E, bardzo chcę wspierać tego rodzaju podejście, w ogóle podejście, które łączy. E, dlatego chciałbym, przyjechałem tu już po to, żeby opowiadać o projektach samorządu województwa, które nie będą mogły być zrealizowane, jeżeli nie będzie takiej lokalnej współpracy. Dlatego przyjechałem z jasnym przekazem, że wspieramy powiat słubicki, będziemy je wspierać. Trzymam kciuki za uchwalenie budżetu powiatu, bo to jest bardzo ważne dla nie tylko powiatu, ale samorządów lokalnych. Dawałem przykład tych powiatów i samorządów, współpraca jest dobra. W jakim są dzisiaj miejscu, jakie ciekawe i fajne projekty realizują, także te komunikacyjne. Trzymam za to kciuk, kciuki i będę wspierał każdy zgodnie działający zarząd, a ten w moim ocenie pracuje bardzo dobrze i oby tak dalej.
I może jeszcze jedna rzecz z tych tematów poruszanych, bo dziś było sporo tych tematów poruszanych, w Pana ocenie takie priorytetowe, w tym, w czym rzeczywiście um, można od strony Urzędu Marszałkowskiego pomóc, no bo nie we wszystkim, wiemy doskonale.
Nie mamy wpływu na to, co się dzieje na granicy, bo to są kompetencje rządu. Natomiast będziemy na pewno, i wybrzmiało to dzisiaj, najważniejsze sprawy, będziemy je wspierać i wspieramy. To jest obwodnica Słubic, ta strategiczna, ona jest realizowana, w sensie na razie projektowym. Nasza droga, droga wojewódzka, która jest też w okolicach przebiegu tej inwestycji, też jest brana pod uwagę i też będziemy, zresztą już to robiliśmy wcześniej, nie tylko asygnować środki, ale na razie na tym etapie koncepcyjnym wspierać. Na pewno budowa ścieżek rowerowych dzisiaj była bardzo ważnym tematem i my w województwie lubuskim mamy na to plan, mamy środki finansowe, niedługo konkurs unijny na dofinansowanie tego typu, tego typu ścieżek. Na pewno ochrona zdrowia dzisiaj była bardzo ważnym tematem, powiat, szpital powiatowy w Słubicach, jego problemy, jego wyzwania, ale też jego osiągnięcia, sukcesy, inwestycje, które zostały zrealizowane. Zresztą zaraz jedziemy do szpitala, zobaczyć to, jak to się dzieje na miejscu. Też były kwestie okołoszpitalne, stacja pogotowia, dużo tematów, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców, a widać, że i władze samorządowe, te gminne, ale także powiatowe to rozumieją i myślę, że dobrze realizują swoje zadania, a ja w swoich możliwościach i samorząd województwa będziemy je na pewno wspierać. Ponieważ rzeczywiście to jest moja pierwsza wizyta i bardzo jestem z tego Dumny, że w powiecie słubickim jestem. Życzyłem samorządowcom, panu staroście, burmistrzom, wójtom, radnym, bo dzisiaj tak naprawdę jest duża frekwencja. Jestem pod wrażeniem i wdzięczny za to, że tylu samorządowców się pojawiło na tym spotkaniu. Wszystkim życzę im, ale przez nich wszystkim mieszkańcom, no bo też oni pracują na rzecz mieszkańców, na zrealizowania wszystkich planów samorządowych, planów inwestycyjnych, tych, które są najważniejsze dla mieszkańców. No a co, ponieważ też odpowiadam za ochronę zdrowia w województwie lubuskim, życzę wszystkim państwu przede wszystkim zdrowia i to nie jest slogan. Jak się ma zdrowie, to wszystkie inne później problemy można pokonać, także dużo, dużo zdrowia i samych sukcesów.
Spotkanie miało charakter roboczy i miało na celu utrzymanie stałej współpracy między samorządami.